Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnej recenzji kostek od Mofange. Kostek, które przyszły w jednej paczce od firmy QiYi Mofange. Mam tutaj przed Wami kostki QiYuan, bodajże czyta się to QiYuan, piszę przez Y U A N, jak chcę przeliterować. Dlaczego dwie kostki naraz? No w ostatniej recenzji zrobiłem jeden błąd, ale to były takie moje domysły, w ostatnim unboxingu zrobiłem błąd, to były moje domysły. To jest QiYuan S, to jest QiYuan zwykła kostka. Ja myślałem, że S K, bo teraz często się tak robi, jest kostką lepszą. Jak jest literka S, to znaczy, że to jest kostka ta z wyższej półki. Okazało się, że nie, że byłem w błędzie, co doczytałem zaraz po nagraniu tego unboxingu. Litera S w tej serii kostek oznacza stickerless, czyli kostki bez naklejek, co tutaj się oczywiście zgadza, bo kostka nie ma naklejek. No i przede wszystkim tutaj jest propagowanie tego nowego typu plastiku, yy, plastiku Frost, który ma swoje specjalne cechy. Troszkę więcej o tym plastiku powiem w następnej recenzji kostki Kidi dwa na dwa, więc dzisiaj się na tym nie będziemy skupiali. A co do samych kostek, ogółem, jeśli chodzi o kostkę na czarnym, to naklejki są bardzo ładne. Troszkę bardziej by mi się podobały, gdyby były większe, gdyby bardziej zakrywały powierzchnię kostki. Jednak nie przepadam, jak jest tak dużo tego czarnego czy tam białego na białej kości zostawione. Co do kostki na kolorowym plastiku, plastik jest śliczny. No tyle mam do powiedzenia, plastik jest śliczny, kolory bardzo ładne. Jedynie ten czerwony może przeszkadzać, bo podchodzi, powiedziałbym, że pod taki róż lekko. To nie jest taki czysty czerwony, przynajmniej w dobrych białych lampach, mocnych, takie jak ja mam tutaj przy filmie. No to to nie jest taki czysty czerwony, tylko lekko podchodzi nawet pod róż, ale nadal jest to bardzo ładny kolor i wcale nie przeszkadza w układaniu, bo ja na tej kostce dość dużo poukładałem i wcale nie przeszkadza. Co do tego, jak kostki się poruszają. Wiele z Was twierdzi, były takie komentarze, ja też się zastanawiałem, czy czasem nie poszedłem na taki efekt placebo. Tam też było nawet użyte samo to, że przez efekt placebo myślałem, że to jest kostka S, czyli że jest lepsza i oceniłem ją lepiej. Ale muszę Wam przyznać, że po całym układaniu, mimo że to są te dwie te same kości według producenta, to mnie się nadal bardziej lepiej układa na tej na kolorowym plastiku. Zaczynając od feelingu, często ludzie rozpoznają, znaczy widzą różnicę w feelingu kostek na kolorowym plastiku, na czarnym i na białym plastiku. Ja wyraźnie widzę tą różnicę i dla mnie zawsze się lepiej układało na kostkach na kolorowym plastiku. I tak samo jest tutaj. Feeling wydaje mi się dużo przyjemniejszy na tej kości, aczkolwiek mam wrażenie, że tutaj w środku elementy są jakby bardziej szorstkie. Poruszając ścianką, da się wyczuć taką szorstkość lekką, czego nie da się wyczuć tutaj. Tutaj chodzi wszystko dużo gładziej.
Więc to jest różnica, którą da się wyczuć, ale mimo wszystko nadal twierdzę, że tutaj ten feeling jest fajniejszy. Co do samego poruszania się. Ta kostka jest bardziej zbita, ta jest trochę rozklekotana. Czemu to jest spowodowane? Podejrzewam, że to może być różnica tego, jak są te kostki dokręcone, a jeśli nie jest to różnica tego dokręcenia, jeśli te kostki są obie fabrycznie przychodzą skręcone dokładnie tak, jak przyszły do mnie, no to jest to dla mnie dziwne. Ta kostka jest zbita. Wersja S bez naklejek jest rzeczywiście kostką zbitą, która jest dość szybka, aczkolwiek nadal musimy pamiętać, że jest to kostka budżetowa, więc nie możemy się spodziewać tutaj jakiegoś mistrzostwa świata, ale mimo wszystko, mimo tego, że jest to kostka budżetowa, to jak dla mnie porusza się naprawdę całkiem spoko i muszę przyznać, że układa się na niej przyjemnie. Tylko tak jak mówię, no jedyny aspekt, jaki tutaj wchodzi, ta różnica, to to, że kostka jest rzeczywiście zbita. Co do tej kostki mam tutaj więcej zastrzeżeń, bo mam wrażenie, że ta kostka próbuje być bardzo szybka, ale jest luźna. Jest niestety luźna i jak dla mnie jest za luźna, bo mam wrażenie podczas układania, że ta kostka jest rozklekotana i że po prostu przy następnym ruchu coś mi się tutaj zepsuje. I jak widzicie, mam nawet większe problemy przy wykonywaniu tych samych algorytmów na teoretycznie dokładnie tej samej kości, tylko ma inny kolor plastiku. Więc osobiście czuć, ja czuję tą różnicę i to nie jest jakiś efekt placebo, bo ta kostka być może coś im się tam machnęło w firmie, jak produkowali i tą inaczej dokręcili. Ale obie kostki, jak widzieliście, wyjąłem świeżo z pudełek, ja nic w nich nie robiłem i ta kostka chodzi wyraźnie inaczej. Jest luźniejsza, jest dzięki temu szybsza. No nie zaprzeczę tego, że jest szybsza, bo w tej kostce trzeba trochę więcej siły włożyć, jest trochę większy opór, no i dochodzi jeszcze ta szorstkość gdzieś tam wyczuwalna. To ta kostka jest rzeczywiście szybsza, jest luźniejsza, ale przez to mam wrażenie, że jest dużo bardziej rozklekotana i sam fakt, że układa się według mnie gorzej na takiej rozklekotanej kości, no to i mnie osobiście układa się mniej przyjemnie, bo mam wrażenie przy wielu ruchach, że zaraz mi coś wyskoczy z tej kostki, albo że ona eksploduje, rozsypie mi się w rękach, że coś spopuje, no bardzo nieprzyjemne jak dla mnie uczucie, nie lubię na takich rozklekotanych kostkach ja układać, bo boję się, że zaraz przez moją niedokładność trafi mi się jakiś pop albo inny lok czy coś takiego. Co do samych loków i popów, no tutaj raczej problemów nie miałem, nie trafiałem na żadne takie sytuacje. Można próbować na siłę, jak to w każdych tych większych kostkach, zawsze gdzieś tam na siłę coś robiąc uda nam się spowodować, żeby coś wyskoczyło, żeby kostka zlokowała, ale w trakcie zwykłego układania to mi się tutaj nie trafiło. Może nie starałem się jakoś super bardzo spieszyć, ale przy takim standardowym układaniu no nie miałem żadnych problemów z lokowaniem kostki, z popowaniem, czy w ogóle jakichś nieprzyjemnych sytuacji tutaj, które mógłbym wam powiedzieć, które bym tak zapamiętał, no nie trafiły się. Więc kostki Typowe kostki budżetowe, no co tu tutaj dużo mówić. Kostki dla tych, którzy szukają pierwszych czwórek, którzy chcą zacząć układać kostkę cztery na cztery, ale z tych dwóch, jeśli miałbym wybierać, to dużo bardziej polecam wersję S. No po pierwsze, to co zawsze mówiłem, plastik, nie trzeba, nie trzeba się martwić o naklejki, wszystko już jest. Według mnie wygląda ładniej w ogóle kolorowa kostka. No i tak jak mówię, może to w tych moich dwóch modelach jest tak bar-, taka duża różnica tego, jak one są wyregulowane, ale ogółem bardziej mi się podoba to, jak chodzi ta wersja na kolorowym plastiku, jest bardziej zbita, jest stabilniejsza, dzięki czemu mnie jako osobie, która nie panuje aż tak dobrze nad czwórką, układa się dużo lepiej. Ale obie kostki są dobre. No tutaj popracowałbym mimo wszystko nad regulacją, chociaż tak jak mówię, żadne popy czy inne loki nie trafiły się w trakcie układania, więc może ja przesadzam, może te kostki powinny być takie rozklekotane, a mnie to tylko przeszkadza. No dopóki sami nie sprawdzicie, to się nie przekonacie. Moje zdanie to jedno, ale wasza opinia, wasz gust to całkiem druga, często odmienna rzecz. Ale to będzie na tyle w tej recenzji, bo już się za bardzo rozgaduję. Jutro trochę więcej o tym, no nie jutro, ale w następnym filmie, trochę więcej o tym plastiku Frost, tam będzie pewne wyzwanie. Tu możecie zobaczyć unboxing, jak nie widzieliście wcześniej. No i tyle. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!